Cześć, siemanko, AQUAKOŃ wita. No, to więc tak, jak widać na załączonym obrazku rośnie, rośnie i jeszcze raz rośnie. Co by Wam tu dzisiaj powiedzieć, co tu się podziało ostatnio? Ostatnio się podziało, no w sumie nic ciekawego. No w sumie nie, no podziało się, bo czyściłem ostatnio filtry po roku prawie. Jakieś niecałe 2 miesiące im brakowało do roku. I gdy to wszystko potwierałem tam, co się okazało w środku, co? Nic. <laughs> Czysto. No na pewno, no mówię Wam, no tak czysto, że byłem w szoku, że tak czysto może być w filtrach. A to wszystko przez prefiltry, bo już używam prefiltry i ten cały syf się w tych pierwszych filtrach osadza. I dlatego tam było czyściutko. No, a co się z tym wiązało? Nabałaganiłem trochę tym, że to ruszyłem niepotrzebnie. To już wiem, że te filtry teraz od tej pory to gdzieś ja im daję gdzieś jeszcze z roczek. I wtedy będę stopniowo podmieniał już te media filtracyjne. Jak wspominałem kiedyś w filmikach, to media tam wszystko z QualDropa, Prime Pore, Hempor. No i lawę ostatnio stamtąd wyrzuciłem, bo coś miałem takie mieszane uczucia co do lawy, że mogła mi podbijać KH, ale pewności nie mam, robiłem jakiś test, tam nic nie pokazało, ale wziąłem to, po prostu wywaliłem z jednego kosza, a resztę podzieliłem, no to właśnie na inne porcje. No i troszeczkę mi tutaj zielenice wyskoczyły na Lobeli Cardinalis. No już coś tam uczkło z tego filtra. No i się troszeczkę tam te wszystkie bakterie wkurzyły na mnie, że tak powiem. No i trochę tam w tych kilogramach trochę spadło i już się zaczęło lekko psuć, ale już jakoś ponad tydzień minęło od tego momentu, wszystko się uspokoiło. Od razu miałem pylenie na szybach, od razu. Tak codziennie czyściłem przez 2-3 dni. Włączyłem lampę UV. No i przestało wszystko. Potem dowaliłem jeszcze troszeczkę bakterii nitryfikacyjnych. No i się banieczek ustabilizował. Azot mi strasznie skoczył do góry. Pokazywało wedle testów 20-25 ppm. No ale jak dowaliłem te bakterie, także to tam 2-3 dni i było właśnie już wczoraj mierzyłem, wszystko jest ok.
Azot trzymam na 12 ppm. Tak się staram dawkować, dawki dzienne. Tygodniowo raczej na 12 ppm. Co jeszcze? Co tu porosło? No Pantanal mi się przyjęło, widać. Puściło fajne, świeżutkie szczyty. Na początku trochę tam pokręciło, ale już jest ok. Mesea Gold pięknie rośnie. Zaraz przybliżymy, pokażemy, jak to wygląda. Co tu jeszcze? Adamski, pozdrawiam. Pytałeś raz to w komentarzu mnie o no tą, jak ona miała Rotale Hara, Hra czy Hara, czy jak tam zależy, jak ona tam mówi. Dość ciekawe, jak tam u mnie narośnie. Miałem ją tam z tyłu schowane, nie było jej widać. Myślałem, że tam fajnie wyrośnie, ale tam jej coś nie pasowało. Wziąłem ją, dałem tutaj koło Henia, posadziłem. Ona tutaj rośnie gdzieś około 4-5 dni. No i tam już tak powoli się zaczyna coś wybarwiać na kolor czerwoniutki. Jedna taka fajna jest tam, jeden szczytek, dwa może takie fajne kolory, bo tam wczoraj to przycinałem, wszystko niżej dałem. I myślę, że coś tam z tego będzie. Trochę mi pilosę pokręciło. Nie wiem czemu, nie wiem, nic tutaj nie działałem. Nic nie zmieniałem. W sumie świetlówkę zmieniłem, ale czy to od świetlówki? No wątpię. A ta świetlówka, no fajna, fajna sprawa. Teraz kupuję w tygodniu następną. One już mają około roku, no rok będą miały te Groluxy, także postanowiłem, że będę powoli już je wymieniał na nowe, ale już nie Groluxy, będę kupował z tego Hermetic Plant, coś takiego to tam było, już nie pamiętam nazwy. I będziemy właśnie przechodzić na te świetlówki. Tam piszą oni, że to są świetlówki fajne właśnie do akwariów holenderskich. No zobaczymy, przetestujemy je, zobaczymy, jak będą się sprawować. Może jak ktoś już miał takie świetlówki, będzie oglądał mój filmik, to może coś napisać w komentarzu, wypowiedzieć się na temat ich. Zobaczymy. No co tu jeszcze? No dobra, to przejdziemy bliżej, zobaczymy, co tam słychać, nie? Pokażę Wam, jak to wszystko z bliska wygląda. No dobra, to lecimy z tematem. Zacznijmy może tu od tej strony. Właśnie widać tam jedną piloskę mi tak tutaj pokręciło. Tragedii nie ma. Limnophila aromatica też tam fajnie rośnie. Macandra pięknie się wybarwia. Tu jest właśnie ta Rotala H. I tu właśnie po tym liściku jednym widać, jak ona się już fajnie na czerwono wybarwia, także myślę, że idziemy w dobrym kierunku. I że Adamski może mi się uda <laughs> ją wybarwić na fajny czerwoniutki kolorek. Zobaczymy.
Co tu jeszcze mamy? Dioda CF, to od Bartka jeszcze kiedyś jak dostałem, przeżyła tutaj dużo w tym baniaku u mnie, a jako jedyna jeszcze tu rośnie. Ludwigia peruensis, też tutaj pościnałem to ostatnio, przez całe gołe łodyżki, wszystko odrosło. Tutaj jest ta Cabomba Belem. Kiedyś tam, kiedyś od Bartka ją dostałem. Po tych moich przejściach nic z niej nie zostało, ale gdzieś tam jakiś tam cudem zawieruszyła się kawałek. I tak tu wsadziłem i coś tu się zaczyna z tego rodzić. Może coś, jakaś kępa z tego wyjdzie. Pogostemon Kimberly. Nie, to nie jest Heidelberg, tak? Tak. Ostro coś zgubiło. Tutaj go przesadziłem, bo tam był w lewym rogu. Zobaczymy, może tutaj ruszy fajnie. Heniu se rośnie. Przycinam go bardzo często, leci jak szalony. Pogostemon Kimberly też daje ognia. Uba ładnie się wybarwia. Co tu jeszcze mamy? Syngonanthus Gigant. Ten tam też jest tak zarośnięty, że jakby ktoś chciał, potrzebował, to mogę parę odstąpić sadzonek. Co tu dalej jedziemy? Rotala Macandra typ czwarty była tutaj, w tym miejscu jest, właśnie też posadziłem tutaj Ludwigię peruensis. Tu ona sobie fajnie rośnie. I w tym miejscu właśnie była ta Macandra, przesadziłem ją tutaj. To się jej tutaj nie pasowało. Wziąłem troszeczkę tam powycinałem, żeby miała więcej przepływ wody. I teraz coś tu się z nią zaczyna fajnie dziać. Staurogyne Repens, no może być. I te roślinki jakoś nie mogę tutaj zapamiętać, co tu się płoży. No i zobacz, może później sobie przypomnę. Heteranthera też tutaj ładnie się sobie rośnie. Gymnophylla aromatica mini po ostatnim przyjęciu, już przycięciu widać, już puszcza nowe szczytki, także jest ok. Co tu jeszcze mamy? Erio, tu sobie też rośnie. Przesadziłem ją, bo była tam z tyłu zawalona tymi roślinkami, nie było jej w ogóle widać. Tutaj sobie ją przesadziłem i zobaczymy, co tu z niej będzie. Pogostemon Red też tutaj sobie rośnie, tu jest zwykły Pogostemon. I tu jest ta Ludwigia Cardinalis. Na jej właśnie na listkach wyszły mi zielenice punktowe, odkąd, no właśnie jak tam w tym filtrze grzebałem. Już więcej tego nie robię. Od razu mówię wam, nie grzebcie. Jak zachodzi, to się chodzi. I polecam właśnie stosowania prefiltrów, który ten pierwszy syf fajnie wszystko zbierze, potem w filtrze nie ma nic. Czyli może tam przybliżę, zobaczycie tutaj u góry, o, widać tu jeden listek, drugi, Te dolne partie, tutaj jeszcze coś widać. Troszeczkę mi tutaj to przykurzyło tym diabelstwem, ale dobra, to już będzie dobrze, nic tu się więcej nic nie przybywa, także jest ok. Węże wszystko czyściłem, także wiadomo, w wężach też się osadzają bakterie. Na razie mam spokój na rok, myślę. Dobra, jedziemy dalej. Co tutaj mamy? Ludwigia White. No właśnie po tych rewolucjach z tym filtrem trochę mi tam ją przypyliło na zielono. Można zaobserwować tam na dole, widzicie. No, była już taka ładna skubanica, wiecie jaka jest Ludwigia, łapie wszystko co może, jak coś tu się pogrzebie. Ale wyskakują już znowu nowe szczytki. Strasznie dużo nowych tu powyskakiwało. Jedna ma raz, dwa, trzy, cztery. Jedna gałązka potrafi mieć 6 nowych szczytów puszczonych. I będzie dobrze, dobrze, nic tu się nie stanie. Oj, przepraszam. I ten. No i będzie ok. Włócznik rdzawy, przesadziłem go też. Był tutaj bardziej na przednim planie, to wiadomo, nie jest roślina pierwszoplanowa. Tutaj ją wcisnąłem na tył, znaczy na tył, na drugi planek. Znalazłem miejsce dla niej. Ludwigia Esperet też ładnie rośnie. Wczoraj ją przyciąłem. Strasznie dużo jej było. Mam tu woreczko, jakby ktoś chciał, to mogę odstąpić. Jak nie, to pójdzie utylizacja. Pokażę Wam tu tą Pantanal. No. Pantanal fajnie wypuściła świeżutkie szczytki. Także myślę, że coś tam z niej będzie. Co tam jeszcze jest? Kabomba Red też tu ładnie sobie rośnie. Tam z tyłu metka. Walczą se tam z tyłu, rosną. Co tu jeszcze mamy? Nesea Gold, spójrzcie. Oto moja Nesea Gold. Fajnie wygląda, prawda? Nic jej nie dolega, nic jej nie jest, fajnie rośnie. Ovalis Pink też pięknie wybarwiona, ładne kolory, zdrowa roślinka. Tornado też tutaj walczy. Coś tutaj się... Ona jakby ciągnęła właśnie do tej świetlówki, co kupiłem nową. I ona strasznie do niej tutaj ciągnie, do jej światła. On widać, jak one się kładą, ona z tyłu aż idą tu na przód. Tak jakby właśnie ciągnęły do niej. Zobaczymy, no kupię następne te świetlówki, teraz myślę z dwie kupię. Zobaczymy. Japonika też tutaj się wybarwia ładnie, coraz lepiej. Tutaj sobie rośnie w rogu Rotala Orange.
No niedługo to trzeba będzie ją też jakieś miejsce tu gdzieś lepsze znaleźć, żeby mogła się bardziej wyciągnąć. Hiptis sobie tam w koszyczku rośnie. Muszę tam go troszeczkę powycinać, bo tam takie brzydkie. Co tam jeszcze mamy z tyłu? Co tam jeszcze mamy? Co to było? Ta. No, Cryptocoryna Spiralis Red. Też ładnie idzie tam sobie, tam z tyłu Lago Grande sobie rośnie, walczy. Rotala Tulinadensis, czy jak ona tam miała, też tutaj jest. Kiedyś miałem jej bardzo dużo, rosła już tak powiem jak chwaścik, ale teraz tam trafiła, no i tam jak, a rośnie tam jakoś tam idzie, tam nic jej nie jest. Także, no, tak jak mówiłem, Rotala Green wczoraj była przycięta. Tu są te górne szczytki, zobaczcie, jak ona już była fajnie wybarwiona. To są nowe sadzonki, wczoraj przyciąłem, wsadziłem tutaj. Już też dostawała ładnych kolorów. Rotala Mexicana Goias. Tutaj też sobie rośnie. Nie, coś mi nie chciała, ale tutaj widzę, że zaczyna odbijać i będzie fajnie szło. Lobelia Cardinalis Y, tu sobie też rośnie. Ta już też zaczyna mi do góry lecieć, jak ta zwykła lobelia. No co tu jeszcze? Co tu jeszcze wam powiedzieć? No co? No rośnie, rośnie. Leci sobie ten mój baniaczek. Z Pantanal jestem zadowolony. Fajnie, fajnie się z nią dzieje tutaj. Może z góry coś będzie widać lepiej. Czekaj, podniesiemy. O, tam coś tam widać, widzicie? Fajnie, fajnie wygląda. No. Także myślę, że będzie ok tutaj. Walczymy dalej. Wiadomo, przy akwarystyce, no jak chce się mieć fajnie, no to trzeba te łapska tu moczyć, ciąć, dosadzać, przesadzać. No z przesadzaniem to tak trochę, ale przy dojrzałym baniaczku to myślę, że nie ma problemu z tym dosadzaniem, przesadzaniem i tu się nic nie powinno dziać. No już za 2 miesiące mój będzie miał roczek, także myślę, że już on sobie dojrzał. No, dobra, czekajcie, bo nie mogę położyć tej... O, teraz skoczyło. No i tak to sobie idzie. We wtorek mamy podmiankę.
Także ja na przykład staram się robić wszystko w ciągu tygodnia. Tu sobie przycinam, dosadzam sobie te roślinki, tu coś przytnę, tam utnę. Żeby tego to nie robić tak w jeden dzień wszystkiego, bo to naprawdę jest dużo pracy przy tym baniaku. Nie jest to baniaczek tam 100-litrowy. I jest naprawdę co robić. Także ja sobie to rozkładam codziennie, coś tam coś włożę, przesadzę, przytnę i jak dochodzi do dnia podmianki, nie muszę nic tutaj robić, tylko szyby lekko przycieram i podmieniamy wodę. Tak, co jeszcze? O nawożeniu coś może tego baniaka. No, dalej stosuję te 10% tego Engrina, azotu. Będę musiał coś tam pomyśleć, jakąś zwiększyć tą dawkę. Zjechać już z tego Durana troszeczkę, już przejść na tego Engrina. To wiadomo, z Duranem też tam jest potas, trzeba będzie troszeczkę z tym potasem. W sumie potas mi dużo wjeżdża z podmianami, także tam jest 19,6 ppm przy 1,4 kH, także będzie dobrze. Z kalkulatora QualDropa wynika, że gdy podaję potas i fosfor, to tam wychodzi 1,62, o ile się nie mylę, potasu z tego. To jest akurat tyle, co roślinki wsunąć mogą. I myślę, że to się tam wszystko utrzyma. Potas na 20 trzymam, no ostatnio było 25, zjechałem z nim. Właśnie jak robiłem porządki przy tych filtrach. GH trzymam, no, mierzyłem ostatnio, miałem 7,3 GH. Muszę troszeczkę podbić na 8 albo 7,5, tak myślę 7,5 damy. A to we wtorek sobie tu wszystko ustabilizujemy. Także myślę, że będzie dobrze. To przejedziemy jeszcze raz. Jeszcze raz, Adamski, spójrz, coś tam się wybarwia. Napisz w komentarzu, pewnie coś z tego będzie. Przybliżymy, może zobaczymy, czy to coś tak widać. No widać, no jedna się wybarwia. Tamte są gdzieś tam na dole wybarwione, też takich troszeczkę parę sztuk. To, że ja jeszcze je przyciąłem i tam wsadziłem na dół. Chciałbym, żeby bardziej się rozrosła. Ale z jednego przycięcia takiej roślinki to już tam z 3-4 na przykład wyskakują fajne czerwone, nie?
Tak, no dobra, co to jeszcze? Co by wam tu popowiadać? No nic, będziemy kończyć. Niedziela się kończy, jutro do pracy. Znowu zaczynamy wszystko od nowa. Wiadomo, praca, dom, akwarium. Jest co robić, nie? Także baniaczek myślę, że fajnie wygląda. Się podoba, to łapka w górę. Zapraszam na jakichś nowych subów. Tutaj paru by się przydało. Tak myślałem nad jakimś tym na żywo coś odwalić, tutaj z wami sobie pogadać. Ale nie wiem, czy tutaj by jacyś chętni byli w ogóle. Co tu jeszcze? Bartek coś się nie odzywa ostatnio. Pisałem z nim. Chłopak nie ma czasu. Coś na baniaczek. No nie ukrywam, no jest co robić przy takich rzeczach. Ale myślę, że się nie podda, wróci. I będziemy znowu oglądać jego 300. Także pozdrawiam. No, pozdrawiam wszystkich ziomków, którzy mnie tutaj czasami oglądają też. Co tu jeszcze? No to no nic, no to będziemy kończyć, nie? Jeszcze przejedziemy tak sobie. Ostatnie minuty. I kończymy na dzisiaj. To zobaczyska za tydzień. Coś się zmieni, to będziemy informować. Także trzymajcie się. Na razie. Cześć.